Pomysł na wykonanie tego auta pojawił się u mnie dwa lata wcześniej, zanim, zanim, zanim zaczęliśmy cokolwiek, cokolwiek działać w tym temacie. No wyszło tak, że jeszcze, jeszcze kilka lat temu mieliśmy dużo czasu, ja, brat pomagał mi, kolega mi pomagał przy, przy budowie tego auta. Dysponowaliśmy czasem, stwierdziliśmy, że y, kupno auta zabytkowego jest y, drogie, drogie, auto drogie, drogo kupić, drogo go później odrestaurować. Auto tego typu, y, no wyszło niestety też wyszło, wyszło drogie, ale jednak to nie jest auto stare, to jest nowe auto na, na nowych podzespołach i tak dalej. To jest auto, które, które ma jeździć i, i tutaj nie mam obawy, że, że coś się zepsuje i, i tak dalej, że coś może być nie tak. W dwa tysiące dziewiątym roku bodajże kupiliśmy ramę laminaty i budowa tego auta zajęła nam półtorej roku. Dokładnie, dokładnie półtorej roku, gdzie najwięcej pracy zeszło z, jednak z tymi laminatami, z, z wykończeniówką. Auto po, po miesiącu, po, po dwóch miesiącach już, już jeździło, a później dokończenie tych laminatów trzeba było tu uciąć, tu dołożyć. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo roboty i, i to było, to, to było najgorsze, najgorsze w tym aucie.